Siema widzowie, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale, a dzisiaj ze mną jest...
Blanie szklenie.
Słuchajcie, dzisiaj wpadliśmy na pomysł, że będziemy dokończać zdania. Na przykład ja będę mówił coś Blance i Blanka miała, będzie miała za zadanie dokończyć to zdanie. I wszystko w stu procentach szczerze. Sorry, że długo nie było filmu, ale teraz prowadzę daily streamy, codziennie macie nagrody do wygrania i w tym filmie też będzie nagroda do wygrania, także czekajcie do końca, bo to właśnie tam będzie nagroda. I tam dowiecie się, co trzeba zrobić, żeby wygrać. Napiszcie w komentarzu zdanie, a postaram się przypiąć wam serducho. Jeszcze nie zapomnijcie wpaść tutaj na Instagrama, bo tutaj się dużo dzieje, dużo nowych zdjęć, dużo dram ostatnio i w ogóle. Zapraszam, bo na dwieście k gole brwi. Żartowałem, nigdy bym tego nie zrobił. Dobra, nie będę wam przedłużał, zostawcie łapkę w górę oraz suba, bo lecimy po sześćset tysięcy. No i dobra, lecimy dokończyć zdania, szybkie papierka i nożyce, oto kto pierwszy komu mówi zdanie.
Dobra.
No i zaczynamy. trzy, cztery.
A do trzech?
trzy, cztery. Do jednego, dobra, wygrałem S. Łatwiutko, VanDal zawsze wygrywa w komentarzu, równa się przypięte serduszko. Dobra, Blaniu, moje pierwsze pytanie do ciebie, nie pytanie, tylko zdanie. Gdybym miała teraz chłopaka i byśmy byli sami, to chciałabym.
Go przytulić.
A po prostu go przytulić, tak?
Tak.
Czyli tylko byś chciała go przytulić i nic więcej. Ale no...
Ja nie mam chłopaka, no.
No dobra, ale gdybyś miała teraz chłopaka i byście byli sami, to chciałabyś go tylko przytulić.
Nie wiem. Nie miałam. No nie. Tak.
A pewnie jeszcze dać buziaczka, coś tam jeszcze.
Nie, jestem jeszcze za mała.
No dobra, śmieję się, dobra. Teraz ty.
Gdybym był dziewczyną, to
Gdybym był dziewczyną, to na pewno obadałbym, jaką jestem dziewczyną na początku. To pewne. <laughs> Potem bym spróbował różnych rzeczy jako dziewczyna. Oczywiście chodzi mi, zobaczyłbym, jak to jest myć takie długie włosy. Pobawiłbym się trochę.
lalkami.
Tak, pobawiłbym się lalkami, jak to dziewczyny mają w zwyczaju. Spróbowałbym się pomalować, starałbym się wejść w kontakty z dziewczynami, żeby zobaczyć, jakie dziewczyny są naprawdę tylko przy dziewczynach i jak się zachowują tylko przy dziewczynach. No i no wiecie, co bym robił. Dobra, tyle w temacie. No, myślę, że wyczerpałem ten temat. Gdybym był jeszcze dziewczyną, to bym był znakomitą streamerką oczywiście. I bym miał tyle pieniążków, że ojejku. Nie wiem, czy słyszeliście ostatnio na Twitchu, streamerka pokazała stopy za siedem tysięcy złotych, także fajnie. Dobra, moje drugie zdanie dla ciebie, które będziesz musiała dokończyć, to ta osoba z internetu, która jest najbardziej cringe'owa, to... Musisz powiedzieć, kto jest najbardziej cringe'owy, twoim zdaniem.
Muszę się zastanowić, bo ja nie wiem.
No jest dużo cringe'owych osób.
No jest bardzo dużo.
Team X D na przykład ostatnio, znaczy dzisiaj wyszedł nowy Team X D, bo nie wiem, kiedy to oglądacie, prawdopodobnie jutro.
Yy... Yy...
U nas to dzisiaj.
No nie wiem, powiedzmy, że Zebo.
Okej, okej. Zebo jest cringe'owy? Właśnie Zebo nagrywa o cringe'owych rzeczach.
Aha. No to nie, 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 Naruciak.
Ale nie, z... z... Naruciak, okej, okej.
Nie lubię Naruciaka.
Twoim zdaniem Naruciak jest najbardziej cringe'owy.
No,
Okej. Z tym, że Zebo się nie zgodzę, bo Ze, Zebo się...
ale ja sobie nie oglądam też tak się... Ja, ja kiedyś tam oglądałam.
Okej, dobra, po, po, powiedziałeś, bo powiedziałeś, tak?
Tak, tak.
Dobra, okej, skończmy temat. Dobra, teraz ty, ty mówisz mi, no.
Dobra. Gdybym bił się z Kubą Postem, to...
Żeby nie kozaczyć. Starałbym się zrobić wszystko, żeby tego nie przegrać. Dałbym z siebie sto dziesięć procent. Gdyby to było Fame M M A, nie ulica, przygotowałbym się na pewno rzetelnie i z całego serducha. No i co, chciałbym dać dobrą walkę i szybko to skończyć jakoś fajnie. A gdyby to było na ulicy, to wyszedłbym, nie bym to załatwił po prostu jak na ulicy. Tyle. Dobra, przejdźmy teraz do mojego zdania. W nowym teamie X D najgorsze jest to, że...
Że są podróbą pierwszego teamu, nie wiem.
No, po prostu.
No po prostu.
Ale zgadzam się, tak. Ta typiara, co tam nawija coś tam y, ostra jak chili, coś tam wili, coś takiego nawija. Ona, ona wygląda jak podróba Lexi.
No.
Y, ten cały czarek wygląda jak podróba Błońskiego. Pieszko wyglądał na zdjęciach jak podróba Dubiela, bo miał bardzo podobną bluzę.
No.
A w ogóle ja wam powiem anegdotkę, co jest mega śmieszne, że Monika Kociołek, czyli dziewczyna Karola Pieszko, nawija coś tam, że cały team robi papier, a pan Karol Pieszko, i nie boję się tego powiedzieć publicznie, też się znajduje w teamie, czyli możemy założyć, że robi papier, wisi Filipowi Nesterowi trzysta złotych od bardzo długiego czasu i nie raczy mu tego oddać, więc fajnie.
Teraz ja?
Tak, teraz ty, no, bo ja właśnie mówiłem.
Tak.
Także słucham cię, Blaneczko.
Gdybym zdradził Nikolę, to...
Prawdopodobnie by ze mną zerwała, raczej na dziewięćdziesiąt dziewięć procent i bym był złym chłopakiem, no.
Czemu tak?
Tyle. No i bym musiał żyć z poczuciem winy, nie? No takie, takie S pytanie trochę dałeś, Blaniu.
To było szybkie.
Gdybyś dostała ofertę walki z Hejka Tulenka, to? No ciekawe. Ja już wyobrażam sobie to, nie, tak. Jest Fame M M A i tam Pawłowski mówi: a w lewym narożniku wychowanka przedszkola tego i tego Blanka Rdzanek. I w drugim narożniku jej przeciwniczka Lena z kanału Hejka Tulenka, wychowanka publicznego przedszkola numer dwadzieścia osiem.
Wysoka na manu...
Wiecie, o co mi chodzi, w sensie to by było w sumie śmieszne, no ale nie mogą, nie mogą się bić dzieci. No ale załóżmy, że załóż, no właśnie, załóżmy, że świat jest wywalony do góry nogami, dzieci się mogą bić na gali.
No, mogę dokończyć?
Dostajesz ofertę walki z Hejka Tulenka, co mówisz?
Um, bym się bardzo tak jakby zdziwiła, tak i jednocześnie bym się zaśmiała, ale bym odmówiła, bo nie chciałabym się.
sto tysięcy za walkę dostajesz.
I tak bym się nie chciała bić.
Okej. No dobra, no to teraz ty mi zadajesz pytanie. W sensie nie pytanie, tylko dajesz mi zdanie, które dokończam.
Gdybym miał sto milionów na koncie, to
No, ale czego? Złotówek, dolarów, euro?
yy, polskich pieniędzy.
No czyli złotych. P L N-ów.
No, złotych. P L
No dobra, gdybym miał milion na koncie, tak?
Tak, sto milionów.
No to sto milionów, ojejku.
sto milionów.
Dobra, generalnie spełniałbym marzenia swoje, swojej rodziny, ale też wspierałbym jakieś przeróżne cele charytatywne. Na pewno bym chciał coś na zwierzaczki wpłacić, bo zwierzaczki są w ogóle super.
Super.
No na pewno co, no na jakiś samochód też by sobie człowiek kupił, nie? Dom postawił, no to nie wiem, ile to by mogło być. Załóżmy sześć milionów wydać na samochód, dom, działkę, budowę całą, no to, no to i tak zostaje mi okropnie dużo pieniędzy.
Mhm.
Rodzinie daję trzydzieści milionów, mówię, macie, bawcie się, róbcie co chcecie, sobie otwieram firmę za trzydzieści, resztę wpłacam sobie na cele charytatywne i żyję sobie z firmy, no i S, S człowieku. Dziękuję bardzo. Najgorsze w moim bracie jest to, że... Słucham, słucham, no, masz, masz okazję mnie oczernić publicznie bez konsekwencji.
Że to, że ciągle mi dokucza
O, to tak, w każdym rodzeństwie, no.
i i wtyka nos w nie swoje sprawy.
Ja?
Tak.
Ja?
No.
W twoje może.
No jak zaglądasz mi do telefonu i patrzy mi na wiadomości.
Jejku.
Telefon mi przegląda cały.
Nie, bo to było inaczej, widzowie. Była na którymś live'ie i zostawiła telefon. I na tapecie miała bardzo dziwną wiadomość ustawioną z Messengera, która wygląda jak screen. I tak patrzę, bo patrzyłem po prostu, czy wiecie, czy jej się rozładował telefon, czy coś, bo może szukała, dzwoniła. Tak patrzę na tą tapetę i takie, o co chodzi, nie? No nie mogę wam powiedzieć, bo się spali ze wstydu. Tak mówię, nie, to nie są blanki wiadomości. Tak mówię, no muszę ją skontrolować, że tu, tu musi być, musi kontrola rodzicielska musi wlecieć. Coś tam jej patrzyłem, żeby w jakieś głupoty nie wchodziła, jakiś głupot nie pisała.
Ale to nie moja wina. Ale to nie moja wina.
A kto to na tapetę sobie ustawiał takie rzeczy? Ile ty masz lat? Dopiero mówisz, że jesteś za mała, a jakbym to pokazał, to by było. O! No, więc dlatego, a tak to, to przecież ci nie czytam twoich wiadomości. Co mnie twoje wiadomości obchodzą?
Nie wiem.
PogChamp, widzowie, PogChamp!
Gdyby skończył się YouTube, to...
Gdyby skończył się YouTube, to... To prawdopodobnie, widzowie, trzeba byłoby sobie jakoś radzić. Mi się wydaje, że jestem takim człowiekiem, który zawsze będzie kombinował, aż wykombinuje i znajdę coś zastępczego.
Na Instagrama.
Niekoniecznie Instagrama, powiedzmy może to, no bo YouTube to jest jakby moje takie główne, wiesz, główne źródło, ale no, no co, no jakby było trzeba, no to po, bym poszedł do pracy.
Hmm.
W końcu mam dwie ręce, dwie nogi, mogę pracować, tak? Na pewno gdzieś tam te pieniądze, które zaoszczędzone mam, bym się starał zainwestować i coś z nich zrobić, żeby to nie poszło na marne, żeby wiadomo, nie wyrzucić, że tak powiem, tego w błoto. No i jakoś bym się starał, coś bym kombinował, kombinował, aż bym wykombinował, bo w życiu trzeba kombinować. Dobra, Blanio, ostatnie do ciebie. Zawsze bałem się powiedzieć.
Kłamstwa?
Bałaś się okłamać kogoś?
No.
Ty, ty co chwilę kłamiesz. No tak! No i ty co chwilę kłamiesz. Co chwilę mama ci mówi, no nie, nie, nie.
Mhm. Mhm.
A to co by... Tak? A kto mamą okłamał, że to co było wpisane na YouTubie, na tablecie, to ja ci wpisałem? Ha? No?
A to było rok temu.
No i co, ale okłamałaś mamę i mama przez cały rok mi to wytykała, że ja ci takie głupoty wpisuję, a ty sama sobie takie głupoty wpisywałaś.
Przez cały rok.
Tak!
Nie.
Tak! Słuchajcie, widzowie, wiecie co Blanka wpisała?
Ty tego nie możesz powiedzieć.
No właśnie, wpisywa, powiem wam tak, wpisywała głupoty, których nie mogła wpisywać i powiedziała mamie, że to ja.
Nie możesz, ty nie możesz powiedzieć tego. Nie możesz.
I ja miałem przypał o to.
No bo to byłeś ty.
Tak, a potem się przyznałaś mamie, no, bo cię zmusiłem. Dobra widzowie, pokczampy w komentarzach, dziękuję wam bardzo za oglądanie. Jeżeli film wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli chcecie drugą część na przykład z moją mamą, co myślę, że też mogłoby być dosyć ciekawe, napiszcie o tym w komentarzu, zostawcie łapkę w górę i co? Konkurs dla was. A do wygrania w dzisiejszym filmie są słuchawki Oxygen od Genesis. Takie douszne, macie tu gdzieś zdjęcie na ekranie, bo nie zabrałem ich ze sobą. A co zrobić, żeby wygrać? Wystarczy, że polubisz ten film, zaobserwujesz mnie na moim Instagramie, którego masz tutaj, jak już mówiłem wcześniej, oraz napiszesz w komentarzu gotowe, no i oczywiście musisz subować z dzwoneczkiem. Myślę, że wygrany zostanie rozlosowany w ciągu tam paru dni, myślę, że do tygodnia maksymalnie. Wszystko będziecie mieli na moim Instagramie, który jest tu, tak jak już mówiłem. Wybacz montażysta, że ci dokładam montażu. No i co? Bierzcie udział w konkursie, bo możecie za darmo wygrać fajne słuchaweczki douszne. No i co? Jeżeli chcecie tam drugą część, jak mówiłem, z mamą, z Nikolą, to wiecie, łapka w górę, komentarzyk, wszystko tam, subiki. Dobra, dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się i do następnego filmu. Pamiętajcie, codzienne streamy świąteczne, codzienne nagrody. Trzymajcie się, wbijajcie na Instagrama, ta info. Never. Puu.